Ty kurwa.
Jak to? Bez przekleństw proszę, bo nagrywa się. Zamknięty?
Mhm.
Słuchaj, u nas jest dziesięć respiratorów, a we Włoszech, a we Włoszech tysiąc dziesięć. I zobacz, jaki mają problem. Czy, czy czujesz, co tu by się działo?
Ale wiesz, u nich to dlatego tak się stało, bo oni te wszystkie środki za późno przedsięwzięli, wiesz, ludzie się nie słuchali, łazili, a tutaj nad tą Wisłą też się nie powinni kłębić, kurwa.
Ale zaczekaj, wczoraj wyszło słońce na chwilę i widziałeś, jakie tłumy.
No wiesz co, na mieście nikogo nie było, ale podobno nad Wisłą i w lasach, w lesie kabackim,
No tak, bo wszyscy uciekają z miasta do lasu, a tam i się spotykacie właśnie.
a tam wilk czeka.
A tam czeka wilk zły, tak. Kasztanka? Mhm. Tu jeszcze się to bujnie, zobaczysz.
To?
No to co wisi w powietrzu.
No to się bujnie, to spokojnie będzie kilka tysięcy, albo jak nie więcej, jak nie dziesięć tysięcy. Będzie to samo, co w każdym kraju.
Słuchaj, Chiny nie mają żadnego nowego przypadku.
No bo wiesz, tam jest, tam jest, tam jest reżim, tam się nie pierdolą, wiesz, tam wszyscy słuchają.
Nie mogą odnotować. Już teraz nie mogą sobie na to pozwolić. Widziałeś w metrze, co zrobili z nimi? Ja się tak nie jestem na bieżąco. Jeżeli chodzi o social media, albo w ogóle media, bo ja nie oglądam telewizji, jak już wiesz, ale, ale rozmawiam z ludźmi fajnymi i już mówiłem tutaj Państwu, że do czerwca możecie się śmiało uzbroić w witaminę C. <laughs> Na siłowniach pusto, no bo zamknięte, więc analogicznie. I wszyscy przenieśli się do parków. Widziałeś wczoraj w parku, co się działo? Tam gdzie biegłem pobiegać, co, co robiłem ten, co, co robiłem sobie stację, widziałeś, nie?
No nie wiem, no tam ja byłem, w tym to nie było.
A nie, no ty byłeś tam przy grobie Nieznanego Żołnierza.
No.
No, w tym przy Hali Mirowskiej, wariacie. No, ludzi i to sami sportowcy, wiesz, mnóstwo biegaczy. Normalne, że rodzin też nie zabrakło z, ze zwierzątkami na spacerach. I co zobaczyłem wczoraj? No i to jest mój problem właśnie, no. Najpiękniejszą dziewczynę. Pod kątem oczywiście, bo to jest normalne, że są różne, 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 mm, różnego rodzaju są, że tak powiem, pod kątem różnego rodzaju urody patrzę. A to była brunetka. Wyglądała jak dziesięć lat te, jak piętnaście lat temu Megan Fox. Tak wyglądała. Prześliczna dziewczynka. Teraz przebiegałem, szła z mamą.
Przebiegałem i pozwoliłem sobie skomplementować e, młodszą z pań i powiedziałem do tej mamy, mówię, proszę pani, stworzyła pani coś, coś, coś pięknego, no unikat. To jest, to jest, to jest, to jest unikatowo piękna dziewczyna. Jedna i druga obdarzyła mnie pięknym uśmiechem, ale to, jaką pani miała córkę, dziewczynka miała może, nie wiem, no osiemnaście lat gdzieś w Gabi wieku, równie piękna, tylko zupełnie inny typ urody. Bo Gabi jest przepiękna, ona jest dla mnie jest, jest dziewczynka, która jest najpiękniejsza na świecie, a ta zaraz obok niej jest również najpiękniejsza na świecie, tylko inny typ urody. Przepiękna dziewczyna. No i oczywiście no, nie omieszkałem dodać, że jaki pan taki kram, bo taka jest prawda. Świetne geny dziewczyna odziedziczyła po mamie. Nie wiem, mam nadzieję, że kiedyś jeszcze raz chociaż w życiu ją spotkam. Tak jak zawsze patrzę najpierw na zwierzę, czyli na przykład jak ktoś jest z pieskiem, to zwracam uwagę zawsze na pieska. Tak teraz nie mogłem odwrócić wzroku. Nie mogłem oderwać wzroku od jej buzi, oczu.
Co jest?
Cicho bądź. Przyszła już, wyjazd przyszedł. <laughs> Znaczy chcę, żeby się ten <laughs> pod nerę zapalił. <laughs> Przy Hali Mirowskiej. Piękna. Po prostu bajka. Wiem, że Gabrysia mnie nie kocha. Ja pokochałem ją za to, jak, jak jest piękna, bo w moich oczach. Miałem okazję ją poznać. No i niestety nie mam prawa wymagać od niej niczego więcej niż tylko jakiejkolwiek bliskości, bo ta bliskość mi pomaga. Daje mi siłę i energię do życia. A powiedz tak szczerze, Przemek. O Boże, przepraszam. Ale dobra, no to parę licho i tak cię nie widać. Tak szczerze, jakby nie jeden, co by miał taką sytuację i nie jeden, który miałby taką sytuację jak ja, życiową. Taką, że raz na górze, raz na dole, wiesz, raz na wozie, raz pod wozem, jak to się mówi, jak mówi przysłowie, ale w taki sposób, w takich okolicznościach, jak ja zawsze. To co by było? Ja myślę, że musiałbym tam z habetylinę. Zaczęło się. Wyczuła, wyczuła, wyczuła samca. Cicho! Nie jeden by się wyhuśtał.
Nieźle.
Nie jeden by się wyhuśtał.
<clears throat> No masz dużo energii życiowej, to fakt.
I próbuję, tak już przekładając, podzielić się tą energią z niektórymi z was, ale niektórzy Wampiry energetyczne, które czyhają na wasze zło, żeby pozbawić was jakiejkolwiek energii do życia, nigdy nie docenią tego, że ktoś coś chce im dać. Oni mało tego, że patrzą tylko pod kątem tego, żeby ci coś zabrać, to mają, to jest niesamowite, sadystyczny orgazm z tego, że mogli ci podłożyć nogę. Dla mnie to jest jednoznaczne z, z psychopatyczną cechą, jaką posiadają właśnie ludzie nieszczęśliwi tak naprawdę. Ale wjechał, ale chmura. Mordo, było ci widać. Masz przypał. Już nie będziesz grał w golfa z tym, z panem prezesem. <laughs> Ale jakby nie było, spółka Skarbu Państwa. No, to właśnie, a propos właśnie. Popatrzcie na rynek, na giełdę i zobaczcie, co się dzieje. Jedni padają, drudzy się wznoszą jeszcze wyżej. Ale jedno jest pewne. Tam, gdzie jest mało pieniędzy, albo ich nie było, albo nie, tam, gdzie jest mało pieniędzy, to już ich nie ma, a tam, gdzie było dużo pieniędzy, to będzie ich jeszcze więcej. <laughs> Ale taki wampir nie odnajdzie się w takim towarzystwie, bo prędzej czy później ludzie mądrzy mają zdrowy punkt widzenia, mają oczy, uszy, umysł otwarty. Myślą i widzą. I widzą i myślą. Mogą sobie porównać, przyrównać sytuacje jakieś, które mieli już w życiu. Bogaci ludzie, jeżeli chodzi o jakieś sytuacje życiowe. I dzięki tym sytuacjom, które mieli e, okazję przeżyć, mają zdrowy punkt widzenia i widzą, kto jest dla nich, a kto przeciwko. Ja wiem jedno, że kocham słodycze. I od rana do wieczora opycham się nimi i nie szkodzą mi, absolutnie. A słyszałeś taki, opowiem ci historię prawdziwą. Spotkałem się z taką dziewczyną i ona mi powiedziała, mam zajebistą siostrę. Mówi, mam taką fajną siostrę, musisz ją poznać. Ma takiego psa, którego bardzo kocha. I któregoś tam dnia dzwoni do siostry i siostra mówi, że jadą do weterynarza z psem. Słuchaj, jaki numer? Ty teraz jako chłopak, który no, jesteś wykształcony, nie jesteś głupi, też tu trochę przeżyłeś. Piesek zjadł kawałek czekoladki i jadą na płukanie żołądka. Tylko bez przekleństw. No i co ty o tym myślisz?
Przesada.
<laughs> Delikatnie rzecz ujmując.
Ja uważam, że tacy ludzie nie powinni mieć dzieci, bo je skrzywdzą. Wychowawczo je skrzywdzą, skaleczą dziecko. No ale to jest każdy, znaczy, to jest moja, mój punkt widzenia, moja uwaga. No a później się dziwią, że dziecko na trawniku gra w piłkę nożną w kasku. My jak byliśmy mali, to się jak, <laughs> jak się zjadło piach z piaskownicy, to komuś nie zaszkodziło, to po pierwsze. Jak człowiek upadł na betonowym boisku. Cichutko! Bardzo cię proszę, perełeczko. Nie wołaj sąsiada, on ci nie pomoże. Bo to jest taki pan, który lubi małe kotki. <laughs> I to jest wychowawcze kalectwo. Słyszysz?
No, no, ja znam.
Ale idzie. Więc jedyne, co mogę dodać jeszcze do tego wszystkiego, to standardowo ubolewam. I dlatego tak często się zakochuję i będę dopóty, dopóki nie spotkam kogoś, kto będzie tym wyjątkowo dobranym pod kątem charakteru, zachowania, szeregu sytuacji, doświadczeń i innych rzeczy, podobny do mnie. Meł. Zboczeniec idzie. To też nie ociera się. Taką minę przy tym robisz, jakbyś daj spokój. Jakbyś cytrynę zjadła. Ma taką minę, że wygląda już nie wygląda jak ładny kotek, tylko, znaczy, przepraszam, ładna kotka, tylko jak brzydki kotek. <laughs> Twarz kocura, no. No, cuda się dzieją. Dobra rada. Miejcie głowę na karku, oczy szeroko otwarte, bo zło wisi w powietrzu. Trzeba być cały czas na oriencie. Ale to już sytuacje ekstremalne wam dopną ten ostatni guzik przysłowiowy. Ja wam życzę, żebyście nigdy nie trafili w życiu. Nie trafiali na osoby, które chcą wam zrobić krzywdę, a takich osób nie brakuje. Nie mogę zrozumieć za bardzo, dlaczego tak się dzieje, ale jeszcze pewnie długo, długo nie zrozumiem. No ale takie rzeczy są na porządku dziennym. Jeżeli ktoś się ładnie uśmiecha, udaje twojego przyjaciela, koleżankę, kolegę. A jedna sytuacja chwiejna otwiera ci oczy na wszystko. I tym optymistycznym akcentem serdecznie pozdrawiam wszystkich z centrum Warszawy, z miejsca, które nazywa się Balkon.
<laughs> A to, że pokochałem tą dziewczynę, to się nie zmieni, też bez względu na to, co ktoś pomyśli. Ja jej to powiedziałem już jakiś czas temu i ona w to nie wierzy w dalszym ciągu. Mówi, że ona jest moją koleżanką i traktuje mnie jako kolegę i ja jej tłumaczę, że, że jestem w stanie dla niej zrobić bardzo dużo. Nieważne, nieważne jaki jest jej stosunek do mnie. Ważne, że jest, najważniejsze jest dla mnie jej bliskość i miło, że ona jest akurat w tym momencie, w którym ja kogoś takiego potrzebowałem. Nie wymagam od niej absolutnie niczego. Największą przyjemność sprawia mi to, że mogę spędzać z nią czas. Raz na jakiś czas. Właśnie. <laughs> Bye bye. Wszystkim. Tam z drugiej strony.